Opowiem Ci o współistnieniu, o sieciach relacji łączących byty w świecie. Człowiek jest tylko jednym z bohaterów tej opowieści, gęsto zaplątanym w tę sieć, nie ważniejszym niż na przykład bluszcz pospolity. Jestem zwierzęciem, jestem częścią przyrody. Ostatnie stulecia pokazały, że człowiek ma ogromny wpływ na Ziemię. Moc przekształcania środowiska musi się wiązać z odpowiedzialnością za współmieszkańców naszej planety. W obecnym czasie jednym z najważniejszych wyzwań jest budowanie silniejszych więzi solidarności nie tylko z ludźmi. Tworzymy wspólnotę z istotami, o których istnieniu nawet nie wiemy. Przykładem może być edafon, czyli cała grupa organizmów zamieszkujących pod ziemią, która jest odpowiedzialna za rozkład materii. Właściwie wszystko od nich zależy, a ich wysiłki pozostają niezauważone. Dzięki nim ziemia jest żyzna, mogą wyrosnąć z niej rośliny, a te z kolei dostarczają tlen i pożywienie. A więc wiele istot świadczy usługi wobec mnie. Co mogę dać im w zamian? Zaczynam od tego, by zauważać i uszanować ich podstawowe prawo do życia. Upowszechniam wiedzę o współzależnościach nas łączących i poprzez sztukę uwrażliwiam na życie innych istot. Jedną z pierwszych roślin wyrastających na wiosnę w parku jest czosnek niedźwiedzi. Rzadko spotykany, występuje głównie na terenach podmokłych. Jest pod ochroną. Gdy myślę o roślinach i zwierzętach prawem chronionych, to uważam, że z jednej strony jest to skuteczne narzędzie, a z drugiej jednak budzi mój niepokój. Jak to możliwe, że nie wszystkim przysługuje takie prawo? Hierarchia wprowadzona przez człowieka w świat przyrody uwidacznia się też na przykładzie polowań. Orońsko przez obecność stawów jest przystankiem na ścieżkach ptaków migrujących. Niestety czeka na nie tutaj duże zagrożenie. W Polsce wciąż jest dozwolone polowanie na ptaki, które i tak występują coraz rzadziej, ponieważ podlegają nieustannej presji człowieka. W okolicach orońskich mokradeł żyje bąk. Ptak ten wydaje charakterystyczny, głośny dźwięk, przypominający dmuchanie w butelkę. Trudno go zobaczyć. Świetnie się kamufluje w trzcinach. Dużym zagrożeniem dla niego jest niszczenie trzcinowisk, odwadnianie terenów podmokłych, regulacja rzek. Zabiegi te, tak jak wycinka lasów, prowadzą do osuszania gleby. Mimo że jest wiosna, zewsząd dochodzą wiadomości o suszy i pożarach. To najlepszy moment, by otoczyć troską wodne ekosystemy i pozwolić na ich regenerację. Woda zapewnia przetrwanie. Jest dobrem wspólnym, materią łączącą byty w świecie.
Rośliny wdychają dwutlenek węgla, a wydychają tlen. Odwrotnie niż my, zwierzęta. Dzięki nim żyjemy. Bluszcz, stały rezydent parku, jest rośliną antysmogową, skutecznie oczyszczającą powietrze. Pnie się po drzewach, tworząc magiczny nastrój oraz gęstą sieć, w której chętnie gniazdują ptaki. Na przykład kowalik, jedyny ptak, który potrafi chodzić po drzewach głową w dół. Lubię patrzeć na drzewa z perspektywy różnych istot. Mysz i ropucha znajdą swój dom w potężnym systemie korzeniowym. Mrówka czy kornik schronią się pod korą, a na przykład nietoperz, wiewiórka czy nawet sowa w dziupli przygotowanej przez dzięcioła. Dla człowieka drzewo jest materiałem do budowy i ogrzania domu, tak samo jak dla ptaków. Drzewa wytwarzają kwiaty, owoce, nasiona, będące pożywieniem dla wielu istot. Samym drewnem żywi się na przykład pachnica dębowa. Jest ona rzadko spotykanym chrząszczem, który żyje w wypróchniałych, starych drzewach dziuplastych. Jest reliktem zanikających lasów pierwotnych i to właśnie takie miejsca jak stary park stają się dla niej mieszkaniem zastępczym. Obecność spróchniałych drzew oznacza nowe życie. Stare, rozkładające się pnie są kluczowe dla różnorodności. W ich wnętrzach żyją owady, a tymi z kolei żywią się ptaki, na przykład występujący w Orońsku dzięcioł zielony. W dziurkach nawiercanych przez owady mogą zagnieździć się grzyby, a te z drzewami wiąże podziemna relacja symbiotyczna zwana mykoryzą. W zamian za związki organiczne dostarczane przez drzewa, grzyby oddają związki mineralne. Pod ziemią tworzą z korzeniami sieć komunikacji. W naszym podstawowym rozumieniu grzyb to owocnik, który jest widoczny ponad ziemią. Jest to jednak tylko maleńka jego część. Podziemna grzybnia jest największą istotą żyjącą w świecie, w dodatku niemal nieśmiertelną. Grzyby nie umierają śmiercią naturalną, a jedynie w wyniku klęsk czy mechanicznych uszkodzeń. Lasów pierwotnych już prawie nie ma. Wynika to z intensywnej gospodarki człowieka, która preferuje plantacje leśne jednego gatunku. Proste drzewa posadzone w równych rzędach, dorastające tylko do wybranego wieku. Będąc w miejscu, gdzie drzewa są krzywe, stare, spróchniałe, widzę, jak wiele jest tutaj życia. Obraz krzywego lasu jest też dobrą metaforą społeczeństwa. Czy chcesz, by wszyscy byli tacy sami, perfekcyjni, przynależący do jednej rasy?
Akceptacja i wspieranie różnic są bardzo ważne. Stare, niejednorodne lasy, w szczególności bagienne, zatrzymują zarówno wodę, jak i ogrzewający planetę dwutlenek węgla, działając na naszą wspólną korzyść. W obecnej kryzysowej sytuacji nie można traktować przyrody jak taniego zasobu. Park Rzeźby stanowi integralną całość. Zaciera się stereotypowa granica między naturą a kulturą. Rzeźby porastające mchami służą innym organizmom jako domy, a artyści i artystki na zawsze będą inspirowały się przyrodą. Jesteśmy częścią większej całości.